Take control.
Cześć, z tej strony kubas jeden dwa dziewięć. Witam Was w takim materiale krótkim na temat gry Ribo. Chciałem Wam e, powiedzieć, że w ostatnim czasie miałem dosyć dużo e, wolnego, jak zresztą wszyscy, i postanowiłem trochę przysiedzieć i trochę popracować nad e, grą. No i wyszło, wyszło to, że udało mi się dokończyć już samouczek oraz e, skończyć e, level e, pierwszy poziom. E, dosyć dużo mi e, schodziło nad e, skryptami oraz nad materiałami, które musiałem sam e, czy to rysować, czy mm, jakoś tam e, zmontowywać, e, jeśli chodzi o filmiki. Mm. <clears throat> Na początku jest już również wstawiony taki e, pierwszy mm, film, w który wprowadza gracza już w, w to, co się dzieje w całej grze. I teraz to, co zostało, dodałem już wrogów. W zasadzie mógłbym wam pokazać, jak oni wyglądają, ale to wszystko zrobię za chwilkę, kiedy skończę już gadać, włączę grę i zobaczymy pierwszy poziom wraz z filmikiem, który go zaczyna, a następnie, a następnie jeszcze dodam kilka słów, ale myślę, że tak gdzieś do tygodnia mm, chciałbym tą alfę już rzucić do internetu, tak żeby była ona do przetestowania mm, i wtedy będę prosił Was e, oczywiście o to, żebyście spojrzeli e, łaskawym okiem na tą grę i powiedzieli mi, gdyby coś nie działało, gdyby czegoś nie było. E, wtedy ja będę próbował to naprawić, tak żeby ta gra była mm, grywalna chyba. Mm, tak, to chciałem, to miałem na myśli. Grywalna najbardziej, żeby dało się w nią po prostu zagrać na każdym e, sprzęcie. E, ja z jeden, jedyną rzeczą, którą tutaj, e, z którą mam problem, e, to rozdzielczości ekranów. E, chociaż już e, tutaj e, troszkę się bawiłem tymi rozdzielczościami i tak pi razy drzwi, pi razy oko, e, one się tutaj już e, z całym G U I e, jakby z, trybią razem ze sobą, ale gdyby jeszcze czegoś na, na waszych rozdzielczościach tam nie było widać lub było ucięte, no to wtedy będę prosił właśnie o wysłanie jakiejś wiadomości lub napisanie komentarza, że na przykład w tej a w tej rozdzielczości powiedzmy <clears throat> gra nie działa <laughs> prawidłowo lub coś tam ucina. No dobra. Mm. Na razie kończę gadać i teraz przetnę tutaj materiałem z samej gry.
Człowiek to naprawdę ciekawy wybryk natury. Niby jest istotą myślącą, ale nadal zwierzęciem. Dzięki niemu tacy jak ty czy ja zyskaliśmy życie. Niestety oni stracili coś więcej niż to. Oni stracili swoją planetę. Stężenie szkodliwych gazów zabijało coraz więcej ludzi. Całe miasta zostały wyludnione. A pozostałe przy życiu roboty i droidy miały dbać o Ziemię przez kolejne stulecia, aby kiedyś można było ją znów skolonizować. Po odlocie ludzi roboty zaczęły same się przeprogramowywać. Sztuczna inteligencja wzięła górę. Lecz tylko jednemu z nich udało się zapanować nad resztą. Aiden zawsze był inny. Jakoś udało mu się poskładać pogramiacz, urządzenie, które pozwalało kontrolować inne roboty. Wszyscy, którzy uciekli, chowają się do dziś na wysypiskach oraz gdzieś, gdzie jego siła nie dosięgnie. Uważaj na złe roboty. Ich anteny świecą się na czerwono w przeciwieństwie do naszych zielonych.
No i jeśli chodzi o Ribo, to by było na tyle. Ja chciałem Wam jeszcze przedstawić, pokazać jeden projekt, nad którym pracowałem, ponieważ wpadł mi dosyć ciekawy koncept i pomyślałem, że jeśli chodzi o samo programowanie, tutaj o pisanie kodu, to tutaj będę mógł nauczyć się w tej grze trochę innego podejścia i pomyślałem, że czemu by nie, mogę spróbować. Na pewno będę miał tu mniej roboty, jeśli chodzi o graficzny punkt widzenia, a bardziej o właśnie koderski. A więc, <coughs> przepraszam, a więc stworzyłem taki mm, krótki projekt. Nazwa tutaj jeszcze się mi trochę nie, nie jest klarowna, nie wiem dokładnie, jak będzie się ta gra nazywała. Myślałem nad jakimś Constellarium, coś w tym stylu i nie wiem nawet, czy ona będzie dokończona, ponieważ ćwiczę tutaj sobie na niej pewne inne umiejętności i w zasadzie mógłbym Wam już pokazać, na czym ona polega. <clears throat> A więc włączmy. To jest gra, w której mamy, naszym zadaniem jest kolonizowanie kosmosu. Mm.
A więc mamy tutaj e, czas. E, ten czas już troszkę przeszedł, on zaczyna się od tysiąca sześciuset, ale nie chciałem Was przytrzymywać tak długo i teraz schodzi już poniżej tysiąca. I to czas odliczający jakby koniec tury, dnia, coś w tym stylu. Po końcu tej tury i dnia, czy tam jak to nazywamy, tutaj zmieniał się nam w panelu dzień i urydium o tyle, o ile na przykład planet skolonizowaliśmy, ponieważ naszym zadaniem jest kolonizowanie planet. Miałem też na myśli całych konstelacji, a więc ile planet skolonizujemy i, i, i jak je rozbudujemy, tyle będziemy za każdy dzień doda- dostawać tego urydium. Jak widzimy, urydium to to jest pierwiastek, który właśnie jest nam najbardziej potrzebny do kolonizowania naszego kosmosu. Tutaj mamy jedną planetę na razie. Gdy na nią kliknę, planeta tutaj zmieni się na Gowini, taka nazwa, tak ją nazwałem. Tą planetę mogę skolonizować, mogę, mógłbym po skolonizowaniu wejść w jej panel, aby ją powiedzmy rozbudować. Są tu też jeszcze, jest przycisk statystyki, który tutaj nam tutaj pokazuje statystyki naszego, naszej gry, czyli najważniejsze wartości, parametry, które pomagają nam odkrywać ten kosmos. Będzie tu jeszcze jeden przycisk technologie, w których będziemy rozwijać nasze technologie, jeśli chodzi o kosmos. Będziemy mogli, powiedzmy, przy... to już Wam za chwilkę powiem, na przykładzie skolonizujmy naszą planetę. Widzimy log, skolonizowano planetę Gowini. W tej chwili zapiszmy sobie ją tutaj i wejdźmy w jej panel, panel planety. Jak widzimy, panel planety skolonizowanej przez nas wygląda następująco. Są tu informacje na temat planety, na temat ich i jej statystyki, ile mamy wydobycia na te dwadzieścia cztery godziny, czy na tą turę jedną, oraz jakie są koszty rozbudowy, oczywiście liczone w jednostkach urydium. I tutaj mamy pierwszy przycisk, na razie tylko buduj do następnego poziomu możemy dawać. Póki co mamy urydium zero, czyli nie możemy, ponieważ koszt pierwszej rozbudowy to trzysta. No i tak będzie wyglądał prawie każdy panel planety. To oczywiście będzie miał tu jeszcze więcej opcji, mam nadzieję. Widzimy, mamy tutaj wymagane technologie, jeśli chcemy skolonizować jakąś planetę, to czasami właśnie będziemy musieli mieć jakąś technologię i właśnie o tą technologię będzie tutaj, będziemy rozwijać technologię, jeśli chodzi o kolonizowanie planet oraz o odkrywanie całej konstelacji. Na przykład, żeby odkryć kolejną konstelację, będziemy musieli rozwinąć tam powiedzmy poziom naszej floty czy mm, jakichś technologii komunikacyjnych. I w ten sposób będziemy mogli odkrywać kolejne wszechświaty, mm, czy tam e, właśnie tę konstelację.
Poczekamy jeszcze chwilkę, zobaczymy, jak się zmienia tutaj ten dzień i urydium. I to będzie w zasadzie na tyle. Tutaj jeszcze oczywiście możemy się poruszać po naszym, po naszym wszechświecie. Nie jest tak, że jesteśmy sztywno ustawieni w jednym miejscu. On jest dosyć spory, ten nasz tutaj, nasza przestrzeń dla planet. Poruszamy się W A S D lub strzałkami. Jak widzimy, no trochę planet się tu na pewno zmieści. A póki co mam nasz, mamy naszą, nasz, naszego Wini tutaj. No i czekamy jeszcze chwilkę. W tej chwili dzień pierwszy, urydium sto, ponieważ to jest domyślna wartość, o którą się zwiększa co dzień. Już tyle mamy po prostu na początku, na starcie, ponieważ skolonizowaliśmy naszego Wini. No i teraz jak dam reset, no to oczywiście mi się zresetuje wszystko. No i chyba jeśli chodzi o tutaj o to, to wszystko. Tak jak mówię, to taki nowatorski projekt. Piszcie, co o tym myślicie, co myślicie o obu projektach i, i o Ribo, który mam tam zamiar przynajmniej do jakiejś grywalnej wersji wam podać. Chciałem zaznaczyć, że po prostu dużo czasu schodzi na samo tworzenie tutaj tych całego kontentu, czy to jednej, czy drugiej gry. No więc czasami na przykład, no nie mówię, że ja też nie mam jako tako talentu graficznego, więc musicie mi wybaczyć, jeśli gra na przykład, czy te moje gry będą tam w jakimś sposób ubolewały graficznie. Jestem jedną osobą i nie ma u mnie jako całej grupy osób, które siedzą i kodują, rysują i modele tworzą. Jestem ja sam i po prostu czasami ciężko mi tutaj wszystko ogarnąć. Dobra, dzięki za oglądnięcie tego odcinka. Zapraszam do komentowania i oceniania tych obu projektów i mam nadzieję, że, że się Wam spodobało. Jeszcze raz dzięki za oglądnięcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!